Drodzy widzowie kanału Sonubaits Polska, witam Was w kolejnym filmie. Dzisiaj tematem będą dodatki do zanęt, których można również używać do przynęt. Zacznijmy od tego, że zaprezentuję Wam dzisiaj trzy różne odmiany takich produktów. Pierwszy produkt jest to Liquid Additive, jest to mocno skoncentrowany płyn. Drugi rodzaj są to atraktory w proszku w postaci stałej. I trzeci są to bardziej rozżerzone spraye, Bite Spray. Produkty te służą do wspomagania nas podczas łowienia ryb, gdy ryby potrzebują jakiegoś bardziej intensywnego bodźca lub też gdy chcemy ukierunkować naszą zanętę lub przynętę w jakiś konkretny sposób lub pod jakiś konkretny gatunek ryby lub styl żerowania tych ryb. Liquidy Additive występują w 7 wariantach zapachowych. Są to karp, leszcz, płoć, banan, truskawka, ser. Produkty są przeznaczone do tego, by mieszać je z wodą, na przykład podczas rozrabiania zanęty. Są one dość gęste. Jeżeli chcemy rozrabiać większą ilość zanęty, można wymieszać ten liquid nawet pół na pół z wodą lub na przykład jeżeli chcemy dopalić podajnik do metody, możemy ten płyn po prostu zastosować w takiej ciekłej postaci na górę naszego podajnika. Ogólnie liquidy additive są bardziej stosowane do łowienia na method feeder, lecz przy federze klasycznym czy łowieniu na spławik również można ich używać i będą skuteczne. Tak samo można je zastosować na przykład do dopalania peletów, na przykład po prostu poprzez zalanie cienką warstwą peletów w podajniku. Pelet po wpadnięciu do wody wtedy uwalnia taką dość intensywną chmurę i skuteczniej wabi ryby. Kolejną wersją, nazwijmy takiego dopalacza, jest po prostu atraktor w proszku. Są to atraktory o bardzo intensywnym zapachu, które można dodawać do zanęty sypkiej i następnie domaczać zanętę, lub można też na przykład, gdy ryby nie chcą brać lub ryby odpłynęły z naszego pola nęcenia, dodawać w postaci również sypkiej do koszyka zanętowego, zakleić to zanętą i zerwać w toni, przez co intensywna chmura spowodowana przez atraktor zwabi ryby w pobliżu naszego pola łowienia szybciej i skuteczniej. Kolejnym, trzecim rodzajem dopalaczy do zanęt, tak to można nazwać, są spraye. Bite Spray Ma aż 12 wariantów zapachowych. Powinno się go stosować w przypadku, gdy chcemy nadać naszej przynęcie jakiś specyficzny zapach. Gama zapachowa tych sprayów jest bardzo bogata. Zawiera ona aż 12 pozycji. Są to truskawka, ser, brim, sweet corn, fish, wanilia, banan, monster crab, garlic, pineapple, caramel i bloodworm. Atraktory w proszku występują w takich samych opcjach zapachowych jak liquidy. Jest ich 7 i są to leszcz, płoć, banan, truskawka, ser, brim, roach i wanilia. Dziękuję Wam za obejrzenie filmu i do zobaczenia wkrótce.